Przy tej intensywności treningowej, jaką mam, muszę dbać o to, aby dobrze się odżywiać. Na szczęście nie muszę się nad tym zastanawiać i ustalać swojego menu. Ja wybieram tylko kaloryczność, oczywiście rodzaj diety, jaka mnie interesuje, a o całej reszcie myśli o tym catering Pomelo. W cateringu Pomelo mamy aż 9 diet do wyboru. Ja najpierw korzystałam z tak zwanej zbilansowanej, ponieważ mam to szczęście, że nie muszę borykać się z różnymi ograniczeniami. Natomiast po pewnym czasie zdecydowałam o tym, że chcę spróbować diety tak zwanej BeFit i ona jest ze mną do tej pory. Na przykład mam na lunch albo na podwieczorek jakąś świetną sałatkę z kurczakiem, z warzywami. Myślę sobie, nie byłabym w stanie na bieżąco kupować tych produktów i jeszcze mieć czas na to, żeby z nich przygotować tak wspaniałe i pożywne danie. Więc dla mnie jest to fantastyczna opcja i bardzo się cieszę, że mam catering Pomelo na co dzień. Jak dostaję rano pudełko, otwieram, patrzę, co jest w środku i najbardziej czekam, przyznaję, najbardziej czekam na jakieś słodkie dania, które są moją słabością <laughs> i przyznaję się do tego. Także to są moje ulubione zestawy z cateringu Pomelo.
Wybierz swoją dietę.